Cześć ciekawscy! Prawdopodobnie zauważyliście, że w ostatnich miesiącach Angelina Jolie i jej dzieci dość często pojawiały się w prasie. A wszystko to głównie za sprawą nowych zdjęć paparazzi, na których Shiloh i Zahara robiły zakupy z matką oraz z powodu wywiadu, którego Angelina udzieliła Vogue, opowiadając o swoim życiu po rozwodzie. Podczas gdy w przeszłości wiele mówiło się o innych pociechach Jolie Pitt, jak na przykład o Maddoxie oraz jego wielkiej kłótni z Bradem, niewiele czasu poświęca się najmłodszym dzieciom byłej aktorskiej pary. Mamy na myśli ich biologiczne bliźnięta Knoxa i Vivienne. Co się z nimi dzieje? W końcu ich pierwsza sesja zdjęciowa nadal jest tą, za którą magazyny zdecydowały się zapłacić najwięcej. Jakie są dzieci Brangeliny, o których mówi się najmniej? Czy planują pójść w ślady rodziców? Do kogo Vivienne chce być bardziej podobna? Do swojej starszej siostry czy brata bliźniaka? Zostańcie z nami do samego końca, by dowiedzieć się wielu ciekawostek, ale zanim przejdziemy dalej, nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału i zostawieniu łapki w górę. Bez wątpienia Angelina i Brad byli jedną z najpiękniejszych i najbardziej rozchwytywanych par w historii Hollywood. Wszyscy chcieli wiedzieć o nich wszystko, uważając ich jednocześnie za rodzinę idealną. Więc naturalnie, kiedy para doczekała się swojego pierwszego biologicznego dziecka, córki Shiloh, ludzie z całego świata byli podekscytowani tym wydarzeniem. Podobnie było, gdy dwa lata później urodziły się ich bliźnięta, Vivienne i Knox. Aktorka postanowiła, że urodzi tę dwójkę na Rivierze Francuskiej, aby uhonorować w ten sposób swoją babcię. I tak dwunastego lipca dwa tysiące ósmego roku w Nicei we Francji na świat przyszły najmłodsze dzieci Jolie Pitt. Magazyn People informował wówczas, że Knox jest starszy od swojej siostry bliźniaczki o całą minutę. Jak się okazuje, ich narodziny były nieco przerażającym zadaniem dla lekarza. Cóż, oczywiście każda praktyka medyczna wiąże się prawdopodobnie z dużymi nerwami, jednak dla jednego lekarza jego praca była bardziej stresująca niż zwykle. Jak informował wówczas Reuters, specjalista odpowiedzialny za poród bliźniaków słynnej Brangeliny był zdenerwowany ze względu na ich status gwiazdy. W rozmowie z publikacją powiedział, że nie była to presja na poziomie medycznym, ponieważ jest to coś, co robi od lat, ale wszystko przez fakt, że Angie i Brad są jednymi z największych sław na świecie. Choć imiona bliźniąt wydają się całkiem przyziemne jak na dzieci gwiazd z oceanu, tak naprawdę mają szczególne znaczenie. W przypadku Vivienne jej drugie imię, Marceline, było imieniem jej babci, czyli mamy Angeliny, która zmarła rok przed narodzinami maluchów. A Knox otrzymał imię po swoim pradziadku, czyli dziadku Brada, który nazywał się Hal Knox Hillhouse. Z kolei drugie imię jedynego biologicznego syna Jolie Pitt brzmi Leon, po pradziadku Angie. Jak to często bywa w przypadku dzieci celebrytów, każdy chciał jak najszybciej zobaczyć ich zdjęcia. W dzisiejszych czasach większość sław po prostu udostępnia fotografie swoich pociech w sieci, ale te dwanaście lat temu, które minęły od narodzin Vivienne i Knoxa, to bardzo dużo dla świata internetu. Wówczas nie istniał nawet Instagram. Tak więc wiele się zmieniło. Jednak prawdopodobnie, gdyby nawet bliźnięta przyszły na świat w obecnych czasach, Angelina i Brad nie zdecydowaliby się na wrzucenie ich fotek do sieci. Do dziś żadne z nich nie ma bowiem konta w mediach społecznościowych. W momencie, gdy rozeszła się wiadomość, że Jolie i Pitt zostali rodzicami bliźniąt, największe czasopisma zaczęły składać im oferty na prawa do publikacji zdjęć nowonarodzonych maluchów. Zwycięzcami w tym wyścigu okazały się magazyny People i Hello, które łącznie zaoferowały sumę czternastu milionów dolarów. W następnym miesiącu sesje zdjęciowe zostały zrobione, a Knox i Vivienne zadebiutowali na okładkach. Jeśli jednak myślicie, że Brad i Angelina wzbogacili się na wizerunku dzieci, to bardzo się mylicie. Okazała suma czternastu milionów dolarów została przez nich przekazana na fundację Jolie Pitt, którą wspólnie stworzyli. Do dziś fotografie bliźniąt pozostają jednymi z najdroższych zdjęć celebrytów, jakie kiedykolwiek zrobiono. Mogłoby się wydawać, że po tak spektakularnym debiucie w prasie najmłodsze pociechy aktorskiej pary stale będą gościć w mediach. Było jednak inaczej. Przez pierwszych kilka lat ich życia informacje o bliźniętach były naprawdę znikome. Choć były pewne rzeczy, którymi Brad i Angelina postanowili wówczas podzielić się, na przykład w udzielonych wywiadach, prawda jest taka, że nigdy nie mówili o nich zbyt wiele. Jednak podobnie jak w przypadku Shiloh, ludzie chcieli wiedzieć więcej. Podczas gdy zawsze dużo mówiło się o dzieciach Jolie Pitt, wydawało się, że wraz z narodzinami trójki biologicznych pociech uwaga fanów i mediów mocno przeniosła się właśnie na nie. Shiloh, Vivienne i Knox często byli do siebie porównywani, o wiele bardziej niż ich starsze rodzeństwo. To oczywiście można przypisać do faktu, że są rodzonymi dziećmi eksaktorskiej pary, uważanej do dziś za jedną z najpiękniejszych w Hollywood. Z biegiem czasu, gdy Shiloh i Vivienne zaczęły dorastać, coraz więcej osób zarówno wśród internautów, jak i tych odpowiedzialnych za prasę zaczęło porównywać obie siostry. Przez wiele lat największą uwagę skupiała na sobie Shiloh, ponieważ sposób ubioru i fryzur, jaki preferowała, od najmłodszych lat budził sporo kontrowersji. Głośno zastanawiano się, czy jest osobą transpłciową, nie tylko z powodu tego, jak wyglądała, ale także z uwagi na kilka zdań, które w wywiadach padały z ust jej obojga rodziców. Ale jeśli chcielibyście się dowiedzieć więcej o blisko piętnastoletniej Shiloh i zobaczyć, jaką wielką zmianę niedawno można było o niej zaobserwować, odsyłamy Was do innego naszego odcinka. Ale jeszcze zostańcie z nami. Jedyne biologiczne córki Jolie Pitt wzbudzały ogromne zainteresowanie, co naturalnie doprowadziło do tego, że ludzie zaczęli porównywać sposób ich ubierania się. I chociaż zdecydowana większość skupiała się na lubiącej chłopięcy wizerunek Shiloh, były także osoby, które zwróciły uwagę na jej młodszą siostrę. Bowiem podczas gdy można było zobaczyć Vivienne w sukienkach i innych ubraniach, które ogół społeczeństwa określiłby jako dziewczęce, to na wielu fotografiach przez większość czasu miała na sobie spodnie. To wywołało debatę wśród internautów, którzy zastanawiali się, dlaczego nikt wcześniej nie zwrócił na to uwagi, tak jak miało to miejsce w przypadku jej starszej siostry. Niektórzy sugerowali, że tak jak Shiloh chciała być jak jej starsi bracia Maddox i Pax, być może Vivienne chciała być bardziej podobna do swojego brata bliźniaka Knoxa. Inni zwrócili uwagę, że może najmłodsza pociecha Jolie Pitt chciałaby być natomiast bardziej podobna do swojej starszej siostry. Ogólnie rzecz biorąc, to wszystko wywołało debatę na temat tego, czy Vivienne również może identyfikować się jako chłopiec. Jednak najbardziej powszechny konsensus był taki, że dziewczynka jest dzieckiem, które po prostu woli ubierać się wygodnie. Ale wydaje się, że Vivienne stara się być podobna do swojej siostry w inny sposób, mianowicie poprzez pracę w tej samej branży co ich rodzice. W dwa tysiące ósmym roku Shiloh pojawiła się u boku swego ojca w filmie Ciekawy przypadek Benjamina Buttona w roli malutkiej Caroline. I choć ona sama była wtedy za mała, aby to pamiętać, być może Vivienne też chciała mieć szansę zadebiutować na wielkim ekranie jak jej siostra.
Powszechnie wiadomo, że najmłodsza córka Angeliny i Brada pojawiła się w produkcji z dwa tysiące czternastego roku Czarownica, gdzie wcieliła się w rolę kilkuletniej Aurory, której doroślejszą wersję zagrała Elle Fanning. To nie jedyny epizod dzieci Brangeliny w świecie filmowym. W dwa tysiące szesnastym roku Shiloh, Knox, Pax i Zahara użyczyli swoich głosów w filmie animowanym Kung Fu Panda trzy, w którym brała udział także ich mama. Warto jednak zaznaczyć, że zarówno Brad, jak i Angelina zgodnie w wywiadach twierdzili, że nie chcieliby, aby ich dzieci poszły w ich ślady i wybrały karierę aktorską. W wywiadzie z dwa tysiące czternastego roku Angie ujawniła powód, dla którego Vivienne pojawiła się w filmie. Jak wyjaśniła, podczas gdy ona była ucharakteryzowana na czarownicę, inne dzieci, które były brane pod uwagę do tej roli, po prostu bały się i zaczynały płakać. Jej filmowe wcielenie nie było natomiast żadnym problemem dla najmłodszej córki. A to spowodowało, że kadry filmowe zostały nakręcone sprawnie i obyło się bez stresu dla dziecka. Właśnie w ten sposób Vivienne zadebiutowała jako aktorka. Ale jeśli zarówno Vivienne, jak i Knox zdecydowaliby się na karierę aktorską, jak myślicie, mogliby być następnym bliźniaczym duetem, takim jak Mary Kate i Ashley Olsen albo Cole i Dylan Sprouse? Jeśli chcielibyście dowiedzieć się czegoś więcej na temat sióstr Olsen lub braci Sprouse, osobnym odcinkiem poświęcone znajdziecie na naszym kanale. Ale wracając do dwunastoletniej Vivienne, ze swoją o dwa lata starszą siostrą może mieć wiele wspólnego w temacie smykałki przedsiębiorczości. W dwa tysiące dziewiętnastym roku aktorka Sarah Ramos udostępniła zdjęcie na swoim Instagramie, na którym widać było bliźniaki wraz z rodzeństwem i mamą w parku. Wszyscy brali udział w odwiecznej tradycji sprzedawania smakołyków swoim sąsiadom. Ale w przypadku tej rodziny nie był to zwykły stragan z lemoniadą czy garażowa wyprzedaż. Angie i jej dzieci byli w lokalnym psim parku i sprzedawali domowej roboty przysmaki dla psów. Zgodnie z postem aktorki znanej z serialu Parenthood, wszystkie wpływy ze sprzedaży miały trafić do Hope for Paws Rescue, organizacji non-profit ratującej zwierzęta. To po raz kolejny wywołało dyskusję wśród internautów na temat tego, jaka mogła być motywacja dzieci Jolie Pitt biorących udział w tej akcji. Niektórzy sugerowali nawet, że być może chcą założyć własną firmę. Ale biorąc pod uwagę to, jak niewiele wiemy o pociechach Brangeliny, łącznie z tym, co chciałyby robić w przyszłości, wszystko to pozostaje w sferze spekulacji fanów, próbujących wyciągnąć wnioski z każdego, nawet małego wglądu w ich życie. Choć jeśli jest jedna rzecz, którą bliźniaki przejęły nie tylko od Shiloh, ale od całego swojego rodzeństwa i rodziców, niewątpliwie będzie to przyzwyczajenie do ciągłego bycia fotografowanym. Nawet na zdjęciu niedawno wspomnianej Sary Ramos, zrobionego w parku dla psów, można zauważyć, że choć ona próbowała sprawić, by wyglądało to na selfie, widać, że dzieci na nią patrzą, najprawdopodobniej wiedząc, że chce ich umieścić w kadrze. Od czasu adopcji lub narodzin cała gromadka Jolie Pitt jest pod ostrzałem prasy. Za każdym razem, gdy wychodzą, czy to z opiekunami, ochroną, czy rodzicami, ich obecność na ulicach jest automatycznie uwieczniana przez paparazzi. I najczęściej, jeśli nie są to wydarzenia publiczne, podczas których towarzyszą rodzicom, są przyłapywani przez fotoreporterów podczas wykonywania prozaicznych czynności, takich jak robienie zakupów czy spacery. Obie siostry, Vivienne i Shiloh, wielokrotnie zostały sfotografowane razem, czasami w towarzystwie mamy i Zahary. Jednak na zdjęciach i materiałach filmowych, na których rodzina jest poza domem, ścigana przez paparazzi, często można zobaczyć, że Vivienne nie jest fanką tych chwil. Często trzyma rękę swojej mamy, stojąc blisko niej, podczas gdy na przykład jej brat bliźniak nie widzi przeszkód i dumnie idzie przodem.
Powiedzcie ciekawscy, co myślicie o bliźniętach Jolie Pitt? Uważacie, że Vivienne stara się być jak Shiloh? Czy według Was ona i jej brat Knox będą chcieli pójść zawodowo w ślady rodziców? Które dziecko z całej szóstki darzycie największą sympatią? Dajcie znać w komentarzach. Nie zapomnijcie też o subskrypcji naszego kanału, dzięki czemu zawsze będziecie z nami na bieżąco. A jeśli podobał się Wam ten odcinek, będzie nam miło, gdy przekażecie go dalej. Do usłyszenia, cześć!